Cześć, nazywam się Piotr Smoleń i odpowiadam za rozwój aplikacji Navifleet. W tym filmie chciałbym poruszyć kwestię samochodów ogólnodostępnych, potocznie nazywanych samochodami poolowymi. Każdy, kto ma lub miał z nimi do czynienia, doskonale zdaje sobie sprawę, że choć pokrywają zapotrzebowanie na mobilność dla wielu użytkowników naraz, to jednak zarządzanie nimi bywa uciążliwe. Ze względu na fakt, że samochody ogólnodostępne nie mają stałych użytkowników, to najczęściej bywają niedotankowane, uszkodzone i zaniedbane. Dodatkowo, kiedy przychodzi zdjęcie z fotoradaru lub mandat za parkowanie i musimy zidentyfikować sprawcę wykroczenia, to sprawa najczęściej kończy się fiaskiem. Z telematyką sprawa jest bardzo prosta. Zobacz. Nie muszę zbyt wiele klikać, aby zidentyfikować użytkowników poszczególnych pojazdów, ponieważ mam ich wyświetlonych zarówno na liście, jak i na mapie. Trochę więcej, ale niewiele więcej muszę zrobić, aby zidentyfikować sprawcę jakiegoś wykroczenia w przeszłości, po to, aby na przykład scedować na niego obowiązek opłacenia mandatu. Wystarczy, że wybiorę zakres, jaki mnie interesuje oraz kliknę przycisk Pokaż trasę. Niemal natychmiast aplikacja wyświetliła mi ślad z trasy tego pojazdu w tym konkretnym czasie, jaki mnie interesuje i wystarczy, że na niego kliknę, aby zidentyfikować użytkownika, który w tym czasie prowadził pojazd. Nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy odtworzyli pełną historię przydziałów danego pojazdu z jakiegoś czasu z przeszłości. Wybiorę sobie w tym celu raport postojów, wprowadzę zakres, jaki mnie interesuje i wybiorę jeden z ogólnodostępnych pojazdów w mojej flocie. Wygenerowany raport zawiera w ostatniej kolumnie informacje na temat użytkownika pojazdu w konkretnym czasie i jak widzimy na tym przykładzie, z dość dużą dokładnością możemy stwierdzić, w jakim miejscu i w jakim czasie pojazd przechodził z rąk do rąk. Platforma Navifleet obsługuje dwa rodzaje identyfikacji. Identyfikację manualną, polegającą na ręcznym powiązaniu użytkownika z pojazdem oraz automatyczną, bazującą na fizycznych identyfikatorach kierowców. Takim identyfikatorem może być brelok, pastylka lub karta RFID. Często stosujemy też identyfikatory posiadane przez użytkowników i wykorzystywane w systemach kontroli dostępu lub rejestracji czasu pracy. Model działania systemu identyfikacji kierowcy nie jest skomplikowany i wygląda mniej więcej następująco. Użytkownik wchodzi do pojazdu, uruchamia zapłon i w tym czasie urządzenie aktywuje jeden z dwóch scenariuszy. Albo uruchamia sygnalizator akustyczny, albo aktywuje blokadę rozruchu. Dopiero po przyłożeniu identyfikatora, czyli prawidłowym zautoryzowaniu się w pojeździe, sygnalizator akustyczny jest wyłączany lub zdejmowana jest blokada rozruchu i pojazd jest gotowy do jazdy. Jeśli w Twojej flocie również występują samochody poolowe i czujesz, że to najwyższy moment, aby nad nimi zapanować, to skontaktuj się ze mną przez formularz na stronie navifleet.pl i wybierzemy dla Ciebie najlepsze rozwiązanie. Do zobaczenia.